Cześć, witam wszystkich. Łukasz z podcastu Padlog. Zapraszam na unboxing e, takiej specjalnej edycji gry Assassin's Creed Revelations. E, tutaj w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jak widzicie, standardowa w sumie edycja, tylko że po prostu dodatkowo z figurką. E, tak wygląda sama gra. E, wiadomo, że dość leciwy tytuł jeszcze z poprzedniej generacji, ale mimo wszystko, jak ktoś jest fanem Asasyna, to, to oczywiście polecam. Tak to wygląda. Tutaj w środku jeszcze jakiś kod na Uplay, tak. Dodatkowe zawartości. Sama, sama instrukcja z obłożeniem pada na trzysta sześćdziesiąt i oczywiście płyta. Eee, tutaj tak, tylko jedna, no czasami, czasami są dwie oczywiście w innych edycjach różnych gier, także jedna płyta. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o samą, samą płytę. No i dodatkowo figurka. Właśnie tak to wygląda z tej strony, czyli Ezio Auditore di Firenze, bohater gry oczywiście. No i zobaczymy, jak to się prezentuje. Tak to jest zapakowane. Oczywiście to jest jakby z drugiej ręki już. Ja to zapłaciłem tutaj w Wielkiej Brytanii dwadzieścia funtów za tą edycję, także cena mi się wydawała do, dosyć ok, tym bardziej, że już mam właśnie kilka, kilka figurek z tej serii. No jak widzimy, jak to od Ubi, naprawdę dużo szczegółów, ostrza, płaszcz, malowanie, inna tekstura jakby materiału, także jest dosyć, no jest jakoś super ciężko, to jest jakiś taki plastik, tworzywo, tutaj widzimy, yy, fajnie trzyma w ten sposób nóż, jakby zaraz miał zadać jakiś cios. Tutaj kolejna yy, szabla, nóż, te wszystkie paski, rzemyki, yy, twarz całkiem ok. Naprawdę masa detali, jak się tak poprzyglądać, to i malowanie, i ten płaszcz się lekko tak rusza, on jest takiego trochę mniej, mniej bardziej, no to, to jest dosyć sztywne, ale to jest taki plastik, że taki trochę się naddaje, powiedzmy, imitacja tego ubrania. No i tutaj jeszcze logo pod spodem, oczywiście. Także naprawdę figurka ma około, no nie wiem, tak na oko, około dwudziestu kilku centymetrów, także całkiem, całkiem przyzwoicie się prezentuje. Także to by było na tyle. To był szybki unboxing gry Assassin's Creed Revelation. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.